Ho, ho, ho! Hejka kochani, witajcie w pierwszym vlogmasie na kanale Pig's Dreams. Jest godzina około szóstej, ja przed chwilą wstałam. Tak szósta dwadzieścia, ogarnęłam się mniej więcej, pościeliłam łóżko i troszeczkę tak pokoik ogarnęłam i przychodzę do was z pierwszym vlogmasem. Więc co, bez zbędnego przedłużania zaczynamy otwierać kalendarze adwentowe. Jeszcze taka szybka aktualizacja. Świnki teraz właśnie sobie jedzą ziółka na śniadanko. Yy, dosypałam im sianka po nocy i jak możecie już zauważyć, są piękne ozdoby świąteczne. Jest tutaj bombeczka yy, powieszona na górze klatki i piękny yy, ten Mikołajek tutaj, nie wyostrzy się pewnie, piękny Mikołajek tu w budce, chyba się wyostrzyło nawet. Więc co? Ja lecę po kalendarze adwentowe i zabieram was, was do swojego stanowiska. Tak się prezentuje to piękne stanowisko. Jeszcze idę po lampę, żeby było lepsze światło, bo jest ciemno na dworze strasznie. I idę po nasze kalendarze. Powiem Wam jeszcze szybko, że dzisiaj tego kalendarza niestety nie otworzymy, bo y, jeśli jeszcze nie wiecie, jest to kalendarz y, dla świnek i po prostu tam jest tylko dziesięć rzeczy, więc otwieramy go co dwa dni do dwudziestego drugiego grudnia. Więc dopiero jutro zaczynamy z kalendarzem świnkowym. Czekają takie prawdziwe kalendarze dla mnie tym razem. To wiadomo, też jest prawdziwy, tylko że on jest dla yy, prosiąt. Okej, więc pierwszym kalendarzem jest kalendarz zrobiony przez moją ciocię. Yy, serdecznie Cię oczywiście pozdrawiam, ciociu. I co? Okej, to jest jedyneczka. Wow, mamy tutaj taki miniaturowy, pięknie zapakowany żel pod prysznic, zobaczcie. Wow. Mega. Lecimy dalej. Za chwilkę będzie następny kalendarz, tylko jeszcze szybciutko Wam chcę pokazać. Mam tutaj taki piękny przyrządzik do właśnie do otwierania kalendarzy. Znaczy on jest przeznaczony do paznokci, ale ja nie będę dzisiaj otwierała też takie kalendarze właśnie z tymi okienkami. Yy, I w ogóle nie zgapiłam tego od nikogo, od Gra Pauli na przykład, tylko po prostu znalazłam to i w sumie widziałam właśnie, jak ona tym otwiera i też w sumie będzie spoko. Okej, kolejny kalendarz to Spa Exclusives. Yy, nie wiem, czy dobrze przeczytałam. Yy, I co? Ty się tak pięknie go otwiera. Nie wiem, czy wy tak dobrze to widzicie, jak chciałam, żebyście widzieli. O, nawet jedyneczka jest blisko tutaj, uwaga. Więc co? Pierwsze takie okienko, yy, takie wiecie, do otwierania. No, no, ej, dobra. I tak to jest z tym bez tego yy, ciężko. Znaczy z tym ciężko. Tak sobie jakoś podważymy, żeby tutaj nic nie, nic nie, wiecie.
Nie chcę tego zepsuć, bo ja lubię, jak to ładnie tak wygląda te okienka. Okej, tym, tym, tym. Wow, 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 wow. Zobaczcie sami. Nie umiem tego wyciągnąć, więc poczekajcie chwilę. Mamy tutaj tak pięknie zapakowany balsamik do ciała. No zobaczcie. Wow, jeszcze z taką złotą e, nakrętką. Wow, teraz Wam jeszcze powiem, e, jak, e, o jakim jest zapachu po prostu. Jest oczywiście szczelnie zamknięty, zamknięty, więc ja go nie będę otwierać, tylko szybko powącham. Pachnie takimi y, kwiatami, takimi typowymi właśnie balsamami, więc wow, mega. Lecimy do następnego kalendarza. To już niestety dzisiejszy ostatni kalendarz. Zobaczcie, jedyneczka już się tam troszeczkę otwarła i widzę, że będzie tutaj łatwiej. Jeszcze zrobię tak, żeby wam tutaj nie zasłaniać nic. O, i widzicie, już samo tutaj wymusza otwarcie, więc pomożemy trochę. No, powiem wam, że ciężko się otwiera te okienka. Okej, przepraszam za to, za to cięcie. Wow! Zobaczcie, to jest y, sól do, y, sól pod prysznic, tutaj mamy napisane, taka peelingowa. I pięknie zapakowana. Na początku, na początku myślałam, że to będzie takie jedno, ale zobaczcie. Tego jest tutaj naprawdę sporo, fajnie wypchane. I powiem wam, że nie wiem, jak to pachnie, bo nie wiem, czy w ogóle sól pachnie. Nigdy nie używałam soli. Ale opakowanie po prostu... E, opakowanie po prostu rozwala, zobaczcie. Po prostu wow. Przepraszam, jak ciągle mówię po prostu, ale to jest po prostu piękne. O, tutaj zamykam, bo tutaj widzę, co to jest w następnych okienkach. O nie. No i wow. Spokojnie, spokojnie, nie martw się. Na ten kalendarz przyjdzie czas oczywiście jutro, a ja najbardziej mi się doczekać szóstki. Lecimy do świnek. Ja mam w ogóle za godzinę lekcji, a świnki tutaj oczywiście już musiały przestawić swoją piękną budkę z sz- szanownym panem Mikołajem. Zobaczcie, no. Tylko już trochę siana jest. Ale to nieważne. No i co? Jak widzicie, u świnek wszystko dobrze, a ja się będę już powoli z wami żegnała. E, I co? Co chciałam powiedzieć? Zapomniałam, czekajcie. A właśnie, chciałam powiedzieć do jutra. Pa, pa!